Witam Was bardzo serdecznie i teraz mam dla Was bardziej pozytywne informacje i ta saga z, z wysokim napięciem i taką trochę, powiedzmy, może nie walką, ale no korespondencją z, Tarmo, z Tauronem będzie trwała. Już Wam przedstawiam całą sytuację, bo tak jak mówiłem, tu będzie więcej pozytywnej energii i nadziei dla Was, dla mnie. Już Wam mówię, o co chodzi. I muszę zbić argumenty mojego bardzo szanownego kolegi z ławki, z którym siedziałem. Kurczę, chłopak zawsze miał większą wiedzę, nieraz mi pomógł i bardzo go lubiałem, kochał też sport, znaczy kocha i go bardzo pozdrawiam. Pozytywny gościu z, że tak powiem, nawet nie wioski, to jest takie już przedmieście, ale nie będę mówił, gdzie mieszka. Fajna wioska, bardzo mi się podoba, bo mają bliżej do miasta niż na przykład ja. Ale dobra, on wie, o kim mówię i na przykład zbić jego argumenty, bo on twierdzi, że wielu na pewno, i to jest wielu z tym prawdę, że na przykład jak mamy jakiś towar i na przykład ktoś chce go sprzedać, to powie tylko o tych pozytywach. I na przykład ja wam powiem, ja pracowałem, moja historia w ogóle z panelami fotowoltaicznymi to też jest fajna. U mnie to się tak zaczęło, że ja już te marzenie miałem w Anglii, tak? Bo widziałem, że mój kapitan tenisa stołowego miał hybrydę, miał panele, miał jeszcze inne rzeczy i widziałem, jak to wszystko u niego funkcjonuje i mówię, kurde, jakbym był, tak sobie w głowie miałem, jakbym był może kiedyś w Polsce, to bym dążył do podobnej rzeczy. No i tak mniej więcej ja to też tak realizuję. Tylko że spotykamy się niekiedy z życiowymi jakimiś problemami, że nawet skopiowany pomysł może nie działać tak jak tam. Ale do czego zmierzam? Że jak pracowałem właśnie w tej fotowoltaice, nie byłem centralnie handlowcem, albo tak samo ktoś może się mnie spytać, jak naprawdę ten palec sobie tam uciąć, jeśli komuś mówiłem tylko w pozytywach i nakłaniałem go do paneli fotowoltaicznych. Ja to raczej wolę wszystko przedstawić, a nawet wiecie, że jestem sam. Dlaczego? Bo się nie umiem za bardzo sprzedawać. Ja zaczynam zawsze od tych minusów, żeby pokazać to, że na przykład ktoś może, jak to strawi, jak rozwiąże te problemy, albo mogą być takie problemy, to dopiero są też plusy, które to są też oczywiste. Na przykład, że mój kolega mówi, że panele fotowoltaiczne nie wsadziłby do worka z zieloną energią, że tylko wiatr i woda. Ja bym się tak nie zgodził, bo to, to też jest zielona energia, tak? Bo słońce i ono jest moim zdaniem bardziej stabilniejsze i więcej jego niż tego wiatru przynajmniej. Chociaż chcę zrobić testy i wiatrak też mi się kiedyś marzył, tylko na razie to już idzie do lamusa, bo mam problem z nadmiarem energii, tak? Muszę najpierw to spożytkować. Tylko widzicie, mieć problem z czymś, że masz go za dużo, to wolę takie na razie problemy, niż tego, że na przykład miałbym taki problem, że mamy, tak jak kiedyś pamiętam, byłem młodszy i były braki w dostawie do takich wiosek jak moja, albo na przykład w ogóle nie było tej energii, bo, bo załóżmy, że Putinowi odbiło, walnął gdzieś w jakąś naszą elektrownię, jeszcze może atomówką i powiedział, że odpierdzielcie się cała Europa ode mnie, tak, i jest problem z energią, bo tracimy na przykład jakieś zasilanie. No ale tu macie czarny scenariusz, to już wolę mój problem niż taki, co teraz wymyśliłem. Ale wracamy do całego tematu, bo niekiedy za bardzo odbiegam. I tak jak może ktoś mieć pretensje, że ktoś komuś namówił na te panele fotowoltaiczne, miało się rozwrócić po sześciu siedmiu latach, a tu ma te wysokie napięcie, ta produkcja nie jest taka, jaka powinna być i to wszystko wydłuża ten czas i może być wkurzony, tak? I na przykład taka firma mu w ogóle nie pomoże, ma już go w, w nosie albo coś w tym stylu. No to jest bardziej negatywnego. Ale mi się udało trafić na fajną firmę, bo dzwonił do mnie nawet sam prezes, którego pozdrawiam, z firmy Smart Ecodom i znam go w sumie od początku. Mogę Wam zakoloryzować to, jak to się w ogóle stało, bo to była firma rodzinna, która z pasji tą energią zaczęła robić to u siebie, a później dla kogoś, bo widziała w tym wielkie plusy. I właśnie ja też ich tak już chyba siedem lat temu znalazłem i że lubiłem kręcić właśnie filmiki, nagrałem ich pracę i mi się to spodobało, użyli to jako reklamy i nasza współpraca i do tej pory mamy fajne relacje, czy to właśnie z Dawidem, czy z Pawłem. Serdecznie ich pozdrawiam. Ale teraz nie o tym. O tym, że mm, naprawdę, tak to mówię, tu jest reklama niesponsorowana. Już tu panu powiedziałem, panu Pawłowi, że za to, że mi tak fajnie pomógł, mam po pierwsze pozytywny materiał do nagrania tego filmiku, co Wam się może też przyda. No i za to yy, o tym opowiem. Spytałem się oczywiście go, czy może zostać tym pozytywnym bohaterem. Się zgodził. No i już Wam mówię, o co chodzi. Bo tak jak ktoś zna tą sagę i w ostatnim filmiku mówiłem, że Tauron mnie zbył. Pozdrawiam też mojego kuzyna, bo też fajnie to powiedział. Robert, oni to prawdopodobnie wszystkim tak robią. Teraz pytanie, czy ty to zostawisz. Tylko ja sam nad tym myślałem i mówię, jak im odbić piłkę, tak? Jak ich zmusić też do działania. I ja na przykład nie wpadłem na żaden pomysł. Tylko to chciałem im napisać, że jak produkcja mocy biernej skreśla mnie, skreśla to, że Tauron mi nie pomoże. Tylko sam, nie wiem, myślałem, że oni mi coś odpowiedzą albo coś, ale pan Paweł dał mi świetne argumenty, gdzie już jestem po zapis- napisaniu maila do nich i będę czekał na odpowiedź. A już Wam mówię, jaką. Pan Paweł dzwoni do mnie i mówi: Robert, dobra, ale oni ci te pomiary Robili przy wyłączonej fotowoltaice? Ja mówię, no nie. I mówię, kurczę, on na pewno już coś ma fajnego, coś tu, jakiś dobry argument. Ja mówię, Paweł, no ale o co dokładnie ci chodzi? Co masz na myśli? No bo załóżmy, że musieliby to zrobić przy wyłączonej. Wyłączam tą, mówią, że badamy to siedem dni i na przykład dwa trzy dni ty wyłączasz i badamy, jakie jest napięcie w sieci, bo jeśli ja mam wyłączoną fotowoltaikę i ja już napisałem do Taurona, że też zrobię ten test, bo mam, umiem pomierzyć sobie na trzech fazach napięcie, wyłączę w słoneczny dzień fotowoltaikę, jak ja będę przekraczał dwieście pięćdziesiąt watów, volt, voltów, kurde, zawsze się wszystko mylę. No, no, jeśli to napięcie będzie wyższe niż dwieście pięćdziesiąt, czyli to nie jest mój problem, tak? Ja im napisałem, że tego kiedyś nie było. Dopóki teraz jest wysyp teraz instalacji, oni przyjęli we wnioskach, że, że można pobudować tę instalację, że są w stanie to pomieścić, to oni muszą chyba właśnie spełnić te warunki, tak? Sieciowe, że, że teraz jak ja im udowodnię, że jak ja wyłączę fotowoltaikę, a nadal te napięcie u mnie będzie wyższe, to u nich jest problem. I też Wam mówię, nawet ci, którzy nie mają teraz fotowoltaiki, tak? Wiecie, że wyższe napięcie niszczy nam kraje sprzęty. To możecie też nam pomóc i sobie nawet, tak? Że też napisać do Taurona, albo jak ktoś, jak ktoś to z wioski u mnie ogląda, to nawet mogę pożyczyć te gniazdko, które to mierzy. Można to sprawdzić i napisać, że mamy wyższe napięcie, że mają coś z tym zrobić, bo ktoś może pomyśleć, a kurde, ma tą fotowoltaikę, dobrze mu tak, nie, niech teraz cierpi, tak? Tylko że moim zdaniem to są wszystko takie jakby problemy większościowe, tak? Bo my żyjemy tu na całej, załóżmy na tej całej wiosce i te napięcie każdemu skacze i każdy was sprzęt może jest bardziej narażony. To tak samo jak przeciwnicy fotowoltaiki o tym mówili. Ale ze wszystkim właśnie można sobie radzić. I teraz zobaczymy, jak oni odbiją tą piłkę, co mi napiszą. Czy oni zrobią te pomiary, czy będą mi wierzyć. No jestem ciekawy, bo odbicie piłki jest świetne. I, i, ja, i ja sam, i wy na pewno jesteście ciekawi, jak to dalej się potoczy, co teraz Tauron nam odpowie na to i jak to będzie wyglądało i co wy właśnie o tym myślicie, bo też mówię, panie Pawle, ale jakie oni mają teraz możliwości, tak? Co oni mogą zrobić? No i pan Paweł mi tłumaczy, że mamy na przykład ten transformator i na początku tego transformatora mogą być wyższe napięcia, a na końcu mogą być niższe, ale no bo jak wszyscy pchamy do tej sieci, to ten, co jest na początku, to wepcha więcej niż ten, co jest na końcu. No i oni mają po prostu tak to zrobić, żeby te napięcia jakoś były uregulowane. Kurczę, muszę znaleźć też, poszukać po tej wsi, poszukać ten transformator, czy on wygląda nowo, czy staro, ile kosztuje taka modernizacja, bo też właśnie mówię panu Pawłowi, że jak myślicie, oni też na tym tracą, bo patrzcie, my produkujemy ten prąd, tak? Czyli oddajemy im nadmiar. Oni se go sprzedawają Czyli mają zysk. Nam oddają osiemdziesiąt do siedemdziesięciu procent, ale oddają to, co już my im daliśmy, czyli dla nich to nie jest żadna strata, tak mi się wydaje. Jedyne są te straty przesyłowe niby. A te dwadzieścia do trzydziestu procent to zyskają się, bo strata przesyłowa jest mniejsza, bo na przykład tu sąsiedzi to łykną. I czy oni by warto było przesłać dalej tą energię do innej wioski albo coś, tylko znowu problem się pojawia, jak inne wioski też mają nadmiar tej energii, no i nie ma gdzie w ogóle, że tak powiem, to ujść. No to znowu błąd jest taki, że zezwolili do, do na przykład tylu instalacji, a sieć albo coś nie jest w stanie tego połknąć. Tylko tak jak pan Paweł mówi, na przykład mi od razu w głowie się urodziło, że wtedy na przykład mają pogodę, tak? Widzą, jak wygląda to i na przykład mogą też sterować. Wiem, że nie można takich energii, elektry-, el-, elektrowni elektrycznych całkowicie węglowych wyłączać, ale mogą obniżać, tak, te, tą parę, to wszystko, te, te, tą produkcję prądu i to co zniżają. To tak samo jak, jak są takie elektrownie wodne, kiedy mają tego za mało, no to ta woda leci. No, nad wszystkim trzeba jakoś pracować. I my ich właśnie tym pismem zmusimy do pracy, bo, bo argumenty mamy dobre i jeszcze raz podkreślam, że jak macie właśnie dobrą firmę fotowoltaiczną, tak jak ja mogę to już, no zawsze to mogłem powiedzieć i nadal to mogę powiedzieć. Cieszę się, że są, że pracują, że pomagają i że właśnie człowiek nie zostaje z czymś sam, bo samemu można sobie nie całkiem z tym poradzić. A tutaj jest fajny argument. Tak więc jeszcze raz pozdrawiam pana Pawła, stał się moim dzisiejszym bardzo pozytywnym bohaterem. I zobaczymy, jak Tauron odbije tą piłkę i jak ta saga potrwa, bo widzę, że będzie chyba więcej odcinków. I teraz takie drobne podsumowanie. Macie też problem, ja już montuję ten filmik, dorzucę jeszcze teraz to, co mówię, czyli te podsumowanie. Jeśli macie problem z wysokim napięciem, Tauron wam to mierzy, ale jak nie mierzy wam przy wyłączonej fotowoltaice, fotowoltaice waszej, czyli nie może tak naprawdę wam udowodnić, że problem jest u was, a może to jest ogólnie w sieci. I jeszcze dostałem w międzyczasie maila od Smart Eco Domu z argumentami takimi, którymi ja nie rozumiem. Znaczy to jest chyba to, co wam przedstawiłem, tylko takimi lepszymi słowami, już wam to czytam. Co do pomiarów, to napięcie L dwa przekroczyło dopuszczalne napięcie. Dodatkowo w informacji dodatkowych jest oznaczone wartość średnia T G bez podanych dopuszczalnych progów. Pozostałe dwa pomiary mocy czynnej pobranej oraz mocy czynnej oddanej nie zostały zrealizowane. Czyli właśnie nie pomierzyli to i w L dwa przekroczyli dopuszczalne napięcie, jakie może być w sieci.
No, tak więc trzymajcie się i do usłyszenia i do kolejnych filmików. Zobaczymy, jak Tauron na to zareaguje.